Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc wrzesień dla urodzonych w znaku Wodnika. Energia miesiąca, piątka buław, związki, partnerstwa, stosunki międzyludzkie, szóstka mieczy i sprawy zawodowo-finansowe, królowa buław. Szybko Wam ten czas minie, ten wrzesień Wam minie, tu jest ta piątka buław. Jest to taki czas rozedrgania, walki z konkurencją, walki z, z jakimiś takimi przekonaniami, dużo burzy mózgu, pomysły, kreatywność, ogień, działanie, takie wiecie, dużo, dużo, zresztą w Królowej Buław też nudy nie będzie, stale będzie Wam się coś zmieniało, chociaż Wy będziecie woleli stałość, stabilność, trzymanie się planów, natomiast bądźcie przygotowani, że w sprawach zawodowych będzie bardzo dużo zamieszania, spontaniczności, zwrotów akcji, natłoku wydarzeń, telefonów, es em esów, maili, na które takiego życia chaotycznego, niezorganizowanego, nie takiego poukładanego, tylko wręcz będziecie bardzo zakręceni i przez to zmęczeni. Na koniec września po prostu będziecie psychicznie zmęczeni tym chaosem, zamieszaniem, tą walką, szarpaniem się, udowadnianiem. To takie trochę jest kopanie z koniem, e, przekonywanie o swoich racjach, o ra-, że, albo inaczej, że ktoś nie ma racji. Także tutaj jest e, no tak ciężki miesiąc, zwłaszcza zawodowy, bo chaos, zamieszanie, e, nic pewnego, zmiany planów. Także bądźcie przygotowani na taki właśnie gorący czas w życiu zawodowym i w ogóle jako cały miesiąc, bo, bo piątka buław niestety jest to czas takiego właśnie yy, zamieszania i chaosu. Jeśli chodzi o szóstkę mieczy, czyli sprawy, stosunki międzyludzkie, sprawy yy, wokół. Jeżeli jesteście w relacji, to ta relacja się rozpadnie. Tu są nowe lądy, nowe miejsca, zmiany. Nigdy ta karta nie pokazała mi wspaniałej relacji, e, wspólnego płynięcia na nowy brzeg. Nie, ta karta pokazuje mi nową drogę. Samotną, Trudną z początku, ale na końcu wygraną. Bo może z początku rozstanie będzie was bolało, ale z czasem, z każdym dniem, z każdym miesiącem będziecie się bardziej utwierdzać, że nic lepszego wam się nie trafiło, jak to rozstanie. Ten czas, który będzie tylko dla was, ta, to poczucie wolności, tak, bo szóstka mieczy mówi o poczuciu wolności. Więc to poczucie wolności e, będzie dla was takim zachłyśnięciem. E, I tak jak powiedziałam, sami stwierdzicie, że nic lepszego jak to rozstanie e, wam się nie przytrafiło. Nie mogło się przytrafić. Że związek, w którym byliście lub jeszcze na początku września będziecie, to z perspektywy nic dobrego w wasze życie nie wnosił, nic dobrego w, w, dla was nie robił. I rozstanie będzie to lepsz, najlepszą decyzją, jaką, jaka cię mogła, drogi wodniku, spotkać. Także nie martw się, bo na początku będzie bolało, na początku może być tak, że nie będziesz wiedzieć, jak się zachować, jak się e, czuć, jak dalej żyć, jak dalej funkcjonować. Ale mówię, z każdym dniem, z każdym miesiącem będziesz szczęśliwy, że to ci się przytrafiło. Trudno to będzie ci uwierzyć oczywiście na początku. Ten chaos, zamieszanie również może się wiązać z rozstaniem, z odejściem, ze, z przepłynięciem na drugą stronę. Także, drogi wodniku, czas zamieszania, chaosu, walki o swoje, walki z konkurencją, burzy mózgu, pomysłów, kreatywności, a jednocześnie nowa droga y, uczuciowa. Nie, tu nie ma relacji nowej. Tu jest na razie dopłynięcie i ułożenie sobie w głowie i uleczenie się, zanim się w tą nową relację wejdzie. Także nie płacz i nie rozpaczaj po tym kimś, bo to rozstanie będzie dla ciebie korzyścią.